Daj mi 60 sekund, a powiem Ci 5 błędów, przez które nie możesz zbudować takiej sylwetki. Błąd pierwszy: brak progresji na ciężarach. Wyjaśnię Ci to w sposób debiloodporny. Idziesz na siłkę, dźwigasz, czyli dajesz bodziec swoim mięśniom, że muszą być silniejsze, większe, bardziej wytrzymałe. I tak, one wtedy rosną, ponieważ muszą się zaadaptować do warunków, które im dajesz. Ale z czasem przyzwyczają się do tego, więc musisz znowu dołożyć ciężaru, żeby były silniejsze, większe i tak dalej, i tak dalej. Błąd drugi, za mało jesz. Aby zbudować sylwetkę, musisz dostarczać swojemu organizmowi paliwa, czyli wejdź na masę. Nagrałem już sporo o tym filmów i zaczynam teraz serię, gdzie w kolejnych filmikach na tym profilu będą się pojawiać właśnie pojedyncze błędy każdego dnia, co robisz źle i jak to naprawić. Więc zaobserwuj, żeby nic się nie ominęło. Błąd trzeci, za mało śpisz. Kiedy masz odbudować swoje mięśnie, jeżeli nie podczas snu? I sen nie powoduje tylko tego, że będziesz większy. Sen przydaje ci się też do efektywności, nie bycia zmęczonym oraz poprawia twoje skupienie. Więc sen wpływa ogólnie na twój cały organizm i na styl życia. Numer 4. Nie robisz podstaw. Jeżeli wydziwiasz i robisz cały czas jakieś dziwne ćwiczenia, które nagle ci się wyświetliły na TikToku, no to sorry, stary, ale nie urośniesz. I słuchaj, tak, dasz radę zbudować też formę i to zajebistą na samych maszynach, ale zaufaj mi, po prostu wolne ciężary to jest game changer. Serio. Ja też trenuję na maszynach, ale większość mojego treningu opieram właśnie na wolnych ciężarach. Sztanga i hantle. I jest to dość szeroki temat, więc omówię to też w innym filmiku. Błąd numer 5. Brak systematyczności. Jeżeli złapiesz motywację o 3 w nocy i zaczniesz robić kilka pompek, później pójdziesz na 2 tygodnie na siłownię, no to sorry, ale kuźwa nic z ciebie nie będzie. Ponieważ motywacja ci minie, znowu wrócisz do punktu wyjścia. Musisz być systematyczny w swoich działaniach i to jest klucz do wszystkiego w życiu.